Witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Od rana już sport. Wybraliśmy się na lokalną wodę, lecz ta lokalna woda okazała się niedojezdna. <laughs> Z powodu śniegu, lodu. Ojej, aktualnie mamy minus 6. Zwykłą osobówką tu byśmy nie przejechali. A do jeziorka mamy jeszcze kawałek. Pogoda była bardzo mroźna, więc można jeszcze pobawić się z lodem. Zobaczymy, czy jezioro, na które idziemy, będzie w tym odcinku łaskawe i ukaże jakiś rąbek tajemnic głębin. Tak więc zapraszam na odcinek. No i witam. Tak jak mówiłem, nie jest to duże jeziorko. Lód ma dobre 15 cm. Otwory zostały wywiercone po kolei. Tym razem się przygotowaliśmy. Wzięliśmy ze sobą wszystkie potrzebne rzeczy. Oraz w tym odcinku jest już wędka <laughs> podlodowa. Tym razem się przygotowaliśmy na maksa. Póki co szukamy, namierzamy okonia, gdzie on się znajduje. Ostatnio Łukasza jezioro, naszego kolegi z teamu, nie było nam łaskawe. Ale teraz zobaczymy chociaż jednego okonia, żeby złapać. To już będzie cud. I miejsce fajne, urokliwe. Teraz ostatnio były 4 dni roztopów, dzisiaj dowaliło minus 7 stopnia, ale lód ma dalej 15 cm. Czyli myślę, że dalej ten lód tak szybko aż nie stopnieje. Ludzie, nie uwierzycie! Jest pierwszy okoń! Jezu, jaki fajny! Ale piękny! Zobaczcie! Przecież on ma gdzieś, no nie wiem, 10? Nie no, więcej. Nie mam miarki. Ładny. Będzie mlaskanie. No, próbujemy dalej. No, trzeba tu przewiercić. Jest. Pierwszy okoń spod lodu od tylu lat. Tu dwie. Łukasz, tu dwie i tu dwie. Weź wiertło tylko. No i od razu dziura wywiercona obok. Mówię, od razu dziura wywiercona obok. I próbujemy tutaj. 5 dziur obok. W tamtej dziurze już się nic nie działo.
U Łukasza jest następny okoń. Tym razem Łukasz złapał.
Trochę mniejszy.
Jest mniejszy.
Ale zmiana blaszki zrobiła swoje.
No, zmiana blaszki zrobiła swoje. No, ten taki około 20 cm. Super. Mamy po rybie, Łukasz. Dziury już wykuliśmy następne. 6 sztuk. Mamy po jednym okoniu z Łukaszem. Czyli lepiej niż na ostatnim filmie. Na ostatnim filmie nic nie mieliśmy. <laughs> Normalnie już zero amatorki. Mamy następnego. Jest. Jest następny okoń. Trzeci. Mój drugi. No. Taki 20 cm okonek. O, ale będzie mlaskanie. Teraz to już będzie. A go skusiło. Zdrażniła go ta blaszka trochę. Jak dobrze być na rybach. Czas szybko płynie. Łukasz ma następnego. Pokaż bliżej tu.
Zobacz. Czekaj, nie odzywa się teraz. O. Jest. Takie 15 cm. Teraz ci pokażę, tylko ale to nie idą.
No, te ryby to dzisiaj są niespotykane. Normalnie już nie pamiętam, kiedy tyle okoni się dało złapać. <laughs> I to z lodu jeszcze, ale lód, powiem wam widzowie, jest taki gruby tutaj. Nie mamy miarki, ale tutaj gdzieś jest ponad 15 cm. To już lód jest taki bezpieczny. Ale coś się dzieje przynajmniej teraz. To już ostatnie 4 dziury, jedna, druga, trzecia. Po tych dziurach już kończymy i wracamy do domu. Złapaliśmy 4 ryby, 4 okonie, czyli któryś z nas sobie już coś pomlaska. A w międzyczasie będziemy rozmyślać, gdzie jechać na kolejne ryby. Łukasz chce wypuścić.
Chyba no żyje.
W sumie ja nie chcę tych. Ten będą żyć, te pójdą. Niech jeszcze se żyją. To jest ta dziura, gdzie złapałem tego dużego garbuska. Ale nic już tutaj nie ma. No i ostatnia próba już. To już ostatnia dziura. Tu są te dziury początkowe. Jeżeli tu nic, to zbieramy się. Trochę dziur pokuliśmy. Sezon zaczynamy teraz, a ostatnio to była tylko rozgrzewka.
Także ja się z wami żegnam i do następnego razu. Cześć, trzymajcie się. Jest! Jest, jest, jest! Jeszcze na koniec. Jest, jest okoń. Już, kurczę, miałem się ten... <laughs> z wami żegnać. Widzowie, zobaczcie. Jednak blaszka, jednak wędka podlodowa i wszystko jest. I wszystko w temacie. Dobra. Uciekaj, żelaniu. Poszedł. No to czyli 5 ryb. Tragedii nie ma. Ty, ja podejrzewam, że jakbyśmy może przeszli po tych dziurach się jeszcze raz, to byśmy coś złapali. Nie, no już jest 12. Ale mówię, gdybyśmy jeszcze przeszli po tych dziurach, pewnie co wykuliśmy, to na bank by się jeszcze jakiś okoń trafił. To jest pierwsza dziura i ryba się trafiła. No dobra, widzowie, ja nie przedłużam. Branie było, super, widzieliście, udało się nagrać. Także żegnam się z wami jeszcze raz, ponownie i widzimy się w następnym odcinku. A jeśli dotrwałeś do tej końcówki tego filmu, zostaw subskrypcję, łapkę w górę, no i komentarz. Podziel się swoim doświadczeniem na temat rybek, może coś opisać na co u was lubi okoń czy coś. I tyle. Żegnam się z wami, na razie, cześć, do następnego odcinka.